Kłania, proszę bardzo, jak pięknie dzieci są ubrane. Jakaś impreza jest w restauracji Zapatos. Proszę bardzo, małe dziecko z różańcem ślicznie wygląda. I tu mama, tu jest kolega. Chyba jakiś występ będzie. Tam też to strój Panama, panamaniański. Jakieś dużo dzieci jest, jest taka impreza. Tam grają jacyś muzycy. A to gringos, to rzeczywiście gringos, tacy, tacy wiekowy trochę. Starsi ode mnie. Gringos, coś tutaj się będzie szykowało. Później nagram więcej, ale na razie nagram przygotowanie. To jest Perro. Don Perro. A tu jest piękne dziewczyny w świetnych strojach. Aha, trochę kamerę źle ujmuję, ale teraz już jest lepiej. Także serdeczne pozdrowienia z restauracji Zapote, Sapote. Obok mojego apartamentu, to jest rzut beretem. A to jest jakaś taka pizzeria bardziej, coś tam. Ja to siedzę sobie z boku, tak przyglądam się towarzystwu. Ale polecam, proszę, naprawdę ślicznie to wygląda. Bardzo mi się podoba. Lubię Panameńczyków, bardzo lubię. Ciężki to kraj dla nich do życia w tym sensie, że, że biedny dosyć. Ale mają swoją kulturę, są szczęśliwi i to jest istotne. Także jeszcze raz pozdrowienia dla wszystkich. Jeszcze raz stroje i wszystko. Na razie pozdrawiam.